Przyszła paczuszka z Holandii dla córy ciuszki. Tutaj już ktoś wyjadł żelki. One są takie dobre, śmietankowe. Mm, uwielbiam je. Mm. Sobie tutaj ugryzę jednego. Kolejne ciuszki. O Jezus, to jest takie super. Do tworzenia ludzików. Zobacz, jakie fajne. O ja.
To się cieszę z tych herbat najbardziej.
Mhm, ja też. Ucięło mi film, więc muszę dograć, co tam znajduje się w środku. Więc tak. Rzeczy do przewieszania. Tutaj brokaciki i żele. To córce się na pewno spodoba. Takie jajko ze słodyczami. Widzę, mama chce nas tutaj utuczyć tymi słodyczami. O ja. To trochę wspomnienia z dzieciństwa mojego są. Jajka. O, tu jeszcze jeden. Taki to jest, to jest Hema chyba. Hema! Hej, mom! Yy, dobrze, to już widzieliście. Jajeczka. Tutaj piżamka. O. Spineczki. Tutaj wspaniały zapach do szafy, który uwielbiamy z Rituals. I przez... O, jeszcze do samochodu jest. O Jezus, mamo, dzięki, naprawdę. Jaki to jest jaśminowy? Nie, to jest Cherry Blossom Rice Milk. O, jak pięknie pachnie. Fajnie. I to wkładacie oczywiście do auta. O, to sobie dzisiaj zamontuję. I mamy tutaj przewspaniałe herbatki. Jabłko z cynamonem, cytrusiki, papaja i pomarańcza, cranberry apple seed, nasa apple i imbir z pomarańczą. Ta będzie najczęściej używana, bo po prostu jest super. Ale ogółem wszystkie szybko znikną. Dziękuję bardzo, mamo, za paczuszkę. Jest przepiękna. A tutaj przewspaniała konstrukcja. Bardzo mi się podoba to dobranie, dobranie materiałów. Świetne, jest po prostu świetne. Widzę tutaj naprawdę potencjał na dobrego architekta i ja teraz się nie śmieję, bo zobaczcie, jak są tutaj powiązane stropy, tak? <laughs> Dobra, zabieram się za składanie filmu. Coś mi kwiatki zmarniały. Muszę je podlać. Wiecie czym? Bio, bio, bio odżywką.
Tu przyjdzie monstera. Ostatnio córka właśnie ma taką zabawę, żeby obrywać te liście. Więc dlatego tak zmarniały niestety. A tutaj miały chyba za sucho. Ten kwiatek w ogóle już jest bardzo, bardzo stary, ale go chyba pod prysznic dam go, odżyje. Zobaczymy. Nie wiem, czy ją znacie, ale to jest fajna gra, żeby poznać y, osoby, y, no waszych znajomych i co im tam siedzi w głowie. Chcę to otworzyć jedną ręką, ale będzie ciężko. To jest fajna gra, że odgadujecie, jak odpowiada osoba, która czyta na pytanie. Jeżeli odpowie dobrze, to dostajecie wielokrotność punktów, które obstawiliście. No i tutaj na przykład takie pytanie. I obstawiacie jeden, dwa, trzy. Czekajcie, pokażę wam, to jest super naprawdę. I wiadomo, że ta osoba, która obstawia, zasłania ten, tą odpowiedź. Wszyscy obstawiają na przykład dwa punkty. Oczywiście jest też pula punktów na, na środku. Jak dobrze odpowiecie, to dostajecie na przykład jeden albo dwa punkty z puli, a ta osoba, która jakby, która czyta kartę, dostaje tyle punktów, ile osób odpowiedziało dobrze. Czyli jak odpowiedzą cztery osoby, to cztery punkty. Bardzo fajna gra. No, naprawdę. Bardzo fajne pytania. Są też jest takie miłosne, miłosne ego. No, jest naprawdę sztos. Jeżeli nie macie takiej gry, to ja wam polecam, bo odkopałem ją wczoraj z szafy. No bo zawsze się gra w takie standardowe, a tutaj może nie znacie. O, cyk. Chowamy. I jeszcze chciałem wam pokazać dwa winka. Winko jedno, a winko drugie. Moje ulubione. Meskula. Ona w Polsce kosztuje tak siedemdziesiąt złotych. My chyba sprowadzaliśmy je za kilka euro. To, czyli to winko, taka siedemdziesiąt, siedemset pięćdziesiąt mililitrów. Bardzo, bardzo, bardzo dobre. One są wszystkie czerwone. I to Teseo. Nie wiem, ile ona kosztuje w Polsce. Wiem, że to chyba kosztuje sto dwadzieścia, a też chyba za kilka euro przyszło. To chyba sto dwadzieścia dziewięć, a to chyba siedemdziesiąt jeden czy siedemdziesiąt, coś, coś około tego. Yy, więc <laughs> jak będziecie mieli okazję sprowadzić albo dostać gdzieś taniej, to Dariusz poleca. Cześć, dzień dobry. Dzisiaj całą tutaj naszą ekipą będziemy jedli takie przepiękne śniadanie. Uuu.
Uuu. O wow, zobaczcie, jak to mega wygląda. O wow. O wow. Sztos. Kuba, najesz się?
Myślę, że tak. Myślę, że dam radę.
Dzisiaj wspieramy polskie <laughs> marki. <laughs> Marki, jak to powiedzieć?
Może po pół sobie weźmiemy, bo ja nie chcę kawałek.
Polskie gastro.
O, ty chcesz pół?
I to jest Yumi Party Box z Instagrama, słuchajcie. E, dziewczyny, świetna robota, super kontakt. Możecie zamawiać albo na Insta, albo na, e, albo na mailu, albo na telefon. Do siebie do domu mają też boksy urodzinowe, mają boksy na okazję. My za to zapłaciliśmy. Ale tak jak mówię, chcieliśmy miło spędzić czas, wspierać gastro, także wasze zdrówko, kawkę mrożoną i jemy.
Całego? Czy pół?
Może dać całego. Dziękuję. Hej, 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 ja właśnie wychodzę z pracy, jest godzina piętnasta, także mam szczęście. Słuchajcie, ja i Roki. Rokiego dzisiaj znalazłam u siebie w, mm, w mojej torbie. O Jezu, torba mi dzisiaj spada. Mam tak obładowaną. Pokażę wam tylko, co nam się zmienia w pracy. Duża zmiana. Będzie, jest wymieniana cała podłoga. Na. O. Na tarasie. Zobaczcie, jaka piękna podłoga. Panowie tu kładą. Super, o, pracują. Także już niebawem, niebawem. Ja teraz lecę do Estel, będę robiła laser nóg dzisiaj, więc pewnie będzie bolało. Nie przepadam za tym, ale czasem są dni, kiedy wiecie, nie boli, a czasem boli bardziej. Dzisiaj ta, taki dzień z cyklu cięższy. Za nami mieliśmy dużo takich formalności do załatwienia. No muszę przyznać, że jest to męczące dla, wiecie, dla wszystkich stron. Najfajniejszy jest ten moment, kiedy się kreuje nowości, kiedy się robi nowości, kiedy realizuje się kampanię, a same, sama for, same formalności no nie są tak przyjemne. Wszyscy jesteśmy zmęczeni, ale mam nadzieję, że doszliśmy do porozumienia. Także ja i Roki idziemy teraz na parking. To jest pewnie dla was totalny jazgot. Muzyka mojej młodości. O, uwielbiam, jestem sama w samochodzie, mogę, posłucha- mogę posłuchać. Pewnie ci, którzy, pewnie te mamy, te mamy szczególnie, które w końcu wsiadają w auto same, bez męża, bez dziecka, puszczają swoją muzykę. Najczęściej muzykę młodości, chyba że kochacie radio. To jest chwila dla mnie. Byłam, słuchajcie, dzisiaj na laserze w Estel. Bolało, bolała mnie jedna noga <laughs> bardziej, czasem tak jest. Też zależy od dnia cyklu, czasami boli mniej, czasami boli bardziej. Wracam teraz do domu. Dzisiaj mamy jeszcze trochę wolnego spokoju od córy, więc Darek jest teraz na tatuażu, a ja, słuchajcie, lecę, bo muszę jedną rzecz nagrać dla was, jeden kod dla Sando, do Sandowsa wam udostępnić. To wiem, że muszę zrobić, muszę tam wysłać jakieś pliki E, no różne rzeczy muszę takie właśnie techniczne zrobić. Jeszcze z torebkami dzisiaj ustalaliśmy, słuchajcie, nowości. Nie mogę się doczekać, za dwa dni powinnam je mieć w ręku. Za trzy dni powinnam je mieć w ręku. W weekend nagram film. W poniedziałek sesja zdjęciowa, w czwartek wychodzą. Powiem wam, że uuu, nie mogę się doczekać. Kolejna torebka przejdzie najśmielsze oczekiwania. Słuchajcie, będzie tak modowa, tak fajna, taka codzienna, ale też na imprezę, jak już w końcu impreza będzie możliwa, ale też taka fajna na co dzień. Zobaczycie, nie chcę wam za dużo zdradzać, będzie wspaniała, zobaczycie, będzie wspaniała, ma fajną nazwę. Już wymyśliłam sesję zdjęciową, jeszcze się muszę do miejscówki odezwać, czy mogę tam zrobić zdjęcia, bo marzy mi się sesja właśnie w takim fajnym wnętrzu. Uff, także dzisiaj robię takie rzeczy techniczne. Dobra, jadę do domu, bo mam dużo pracy jeszcze, takiej, wiecie, na kompie.
A simple takes.
Kochani, jesteśmy w gaming roomie, trzeba było zarezerwować, bo w naszym e, biurze pojawił się fotel do masażu. Justyna wpadła do nas.
Cześć, cześć.
Z Emmą. Słuchajcie, włażę tu. Uwielbiam takie rzeczy zawsze na lotniskach. A tu jeszcze stopy masuję, zobaczcie. Free time.
Jakiś strong weź.
A, że strong chce, tak.
No. A myślisz, że to jest napisane?
A gdzie się wsadza ręce? O, tutaj mam ten.
Masaż.
Uuu, body scan robi mi. Mam kolejny dzień do pracy. Wiem, że nie chcecie oglądać mnie tylko w pracy, ale powiem wam, że ten tydzień był wyjątkowo e, pracowity i stresujący. I słuchajcie, jakoś tak się złożyło, że po prostu codziennie praca, praca. Ale co tak nakapało? To nie ja? Boże, myślałam, że to ja tak nakapam. Ale mm, to jest ostatni dzień, kiedy przyszliśmy do pracy. Cała ekipa ma teraz wolne od dzisiaj, ostatni dzień, kiedy pracujemy. Teraz przed świętami wszyscy już jadą do domu, więc stwierdziliśmy, żeby zrobić taką, taką przerwę po prostu dla każdego. Także dzisiaj ostatni dzień, zaraz idziemy robić zdjęcie jeszcze. Jakoś strasznie dużo zdjęć było w tym tygodniu. Jestem strasznie głodna. Mam nadzieję, że jakiś pan kanapka przyszedł z jakimś pysznym jedzonkiem. Chyba hummus nam został w lodówce z wczoraj, to zjem. No i tak, mój outfit. Teraz wam pokażę w całości, jak fajnie wygląda. Jasne, rajstopy. Uuu. Zamówiłam sobie, słuchajcie, kawę e, wiosenną. To jest kawa z jadalnymi kwiatami i takim syropem. Ale tego się w ogóle nie da jeść, słuchajcie. Zobaczcie, jakie mam śmieszne koczki. Jak zwykle dużo się działo w biurze. Jak zwykle wychodzę z jakimiś, wiecie, pakami. Komputer pod pachą. Kolkę sobie kupiłam dzisiaj trochę na orzeźwienie. Kawy dzisiaj nie wypiłam, to w ogóle u mnie dziwne, ale sobie już wypiję w domu. Strasznie wygodnie mi dzisiaj w tych butach. I dodałam zdjęcie na Insta i moja siostra pyta, co to za buty, a mówię, że to jest René. Sukienkę mam natomiast, w końcu wam sukienki nie pokazałam w całości. To jest taka sukienka, szmizjerka z przepięknego materiału, takiego lekko śliskiego, oddychającego i e, Nie mam maseczki, bo tu nikogo nie ma, słuchajcie. Mam i dostałam, słuchajcie, kod do Riska, bo to jest właśnie sukienka z Riska. Risk Made in Warsaw. Wiecie, że jedna z moich ulubionych marek, warszawska marka, przepiękne projekty klasyczne, bardzo wygodne na lata. Naprawdę od wielu lat mam ich <laughs> ciuchy w swojej szafie. Na hasło stylizacje macie trzydzieści procent zniżki na dział outletowy, to jest dział um, New Price. A zostawię wam link na dole, żebyście sobie mogli zobaczyć, skorzystajcie, bo chyba to um, hasło działa do niedzieli, z tego co pamiętam. Także jak coś wam się z Riska z wyprzedaży podoba, to, um, to możecie sobie kupić. Polecam wam tą sukienkę szmizjerkę i jest jeszcze w pięknym takim granatowym kolorze, którą też posiadam. Sama sobie te ciuchy kupuję, słuchajcie. Powiedzieli mi, że dali mi paczkę z kilkoma rzeczami, więc jak coś mi przyjdzie, to też wam pokażę. Tak jak wam wspominałam rano, teraz są, teraz był ostatni dzień, kiedy jesteśmy w biurze, teraz będziemy pracować z domu przez kolejne dni. Nie to, że chcemy się zupełnie odizolować, ale wiecie, jest dużo bardzo zachorowań. Postanowiliśmy, słuchajcie, że świąt nie będzie, a w zasadzie będziemy je spędzać oddzielnie, nie z rodziną, nie ze znajomymi. Po prostu dla bezpieczeństwa naszych rodziców, naszych dziadków, żeby, żeby czegoś nie przywlec, wiadomo. Także świąt w tym roku znowu nie będzie. Znowu spędzamy je osobno. I pamiętam, jak w zeszłym roku fatalnie się czułam na święta psychicznie przez lockdown. Teraz mamy kolejny. Kolejny. Także teraz czuję się zdecydowanie lepiej. Powiem wam, że jak minął rok, czuję się zdecydowanie lepiej niż rok temu. Nie to, że się nie boję zachorować, bo boję się jak każdy, ale y, jestem w zupełnie innym miejscu psychicznie niż byłam rok temu, więc jestem wdzięczna, że mogę spędzić z moją e, córką i z moim mężem. Dobra, ja uciekam do domu, bo na mnie czekają. E, I co? I widzimy się później. Wchodzę do domu i pytam córki, jak ci się moja e, fryzura podoba? Ona mówi, mamo, jest przepiękna. <laughs> O rety. Już mnie włosy bolą, głowa mnie boli. Dzisiaj jest taka pogoda, słuchajcie, zmieniła się. Zrobiło się bardzo zimno. I jestem taka trochę... Nie jestem meteopatą, ale czasami mnie, wiecie co, coś trzaśnie z tą pogodą. Okej, dzisiaj chciałabym nagrodzić, słuchajcie, Agatę, która zostawiła komentarz tutaj u nas pod, um, pod ostatnim vlogiem i chcę odpowiedzieć na kilka pytań, które Agata właśnie zadała. Wyślę Ci paczuszkę <laughs> kosmetyków do testowania. Słuchajcie, Agata dzięki nam poznała swojego obecnego chłopaka. Przez przypadek skomentował komentarz pod waszym filmikiem i rozmowa się rozkręciła na długie godziny. Niedługo miną cztery wspaniałe lata, odkąd jesteśmy razem i dalej uwielbiamy was oglądać. Szkolił się w polskim przez niektóre nasze filmiki, bo sam pochodzi z Wietnamu i nie do końca mu szło. <laughs> Nie wiem, czy jestem super przykładem językowym, czy Darek, żeby ktoś się uczył na naszych filmach, ale dziękujemy bardzo za komentarz. Okej. Okay. Kilka pytań. Jakie jest wasze najpiękniejsze wspomnienie dzieciństwa? Um, ja wam powiem, że jeżeli chodzi o mnie, bo ja tutaj odpowiem na pytania, bo Darek jest teraz zajęty. Jeżeli chodzi o mnie, to moje najwspanialsze wspomnienia z dzieciństwa są z moją siostrą, zabawy z siostrą Um, wakacje, wakacje z moim, z moim rodzeństwem, jak e, spędzaliśmy czas we czwórkę, bo mo- moja siostra i moje rodzeństwo cioteczne to razem czwórka i zawsze we czwórkę wszędzie się trzymaliśmy, byliśmy naprawdę nierozłączni przez dobrych, e, nie wiem, dwanaście piętnaście lat jako dzieci, więc fantastyczne mam wspomnienia z tego okresu. Czy mieliśmy kiedyś problemy z markami, z którymi współpracowaliśmy? Oczywiście, że tak. Dzisiaj nawet poruszałam w pracy ten temat. Problemy zawsze są. Problemy są różne. Nie możemy czasem dogadać, czasem mamy inną wizję na współpracę, czasami są, mamy inne oczekiwania, czasami mamy inne pomysły, czasami e, nie odpowiada nam umowa, czasami nie odpowiadają nam e, jakieś... E, czasami marka coś narzuca, e, czasami daje za mało informacji, wtedy jest problem, bo wiecie, bo ja wolę mieć więcej niż mniej informacji, które mogę wam podać. E, kręcę materiał i nie do końca przypada do gustu, więc nauczyłam się już tego, żeby teraz dogadywać się z marką dokładnie, o co chodzi, ustalać jak najwięcej szczegółów, żeby takich rzeczy nie było. No najwięcej pracy jest oczywiście tej backstage'owej, tej, <laughs> tej, których nie widzicie za, nie widzicie za kulisami, czyli umowy, dogadywanie się, telefony, e, konferencje i tak dalej. Tego nie widać na filmach i wiecie, i wy widzicie efekt końcowy, czyli to, co my dogadaliśmy, czyli film zaakceptowany przez klienta. Pamiętajcie, że filmy z lokowaniami są akceptowane przez klientów. Um, I to jest normalne, że jeżeli za coś płacą, to, to chcą mieć, widzieć, jak to ostatecznie wygląda, czy to się zgadza z ich wizją. Nie chodzi tu o opinię, bo my zastrzegamy sobie zawsze, że musimy przetestować najpierw produkt, musi nam przypaść do gustu. Te, które nam nie przypadają do gustu, najczęściej po prostu nie nagrywamy tego. Um, I często tak było, że po prostu odsyłaliśmy produkt, czy mówiliśmy, że tego filmu nie będzie. Raz tak miałam z biżuterią, która mi nie przypadła do gustu, była bardzo złej jakości. Raz tak było z ciuchami, a również z kosmetykami. Także tak to wygląda, ale grunt to się dogadać, grunt to się szanować i znaleźć wspólny kompromis, żeby stworzyć coś fajnego. Cieszę się, że wiele marek ufa influencerom i naszym opiniom oraz temu, że mamy zbudowane tu fajne społeczności, które mogą być jakimiś produktami zainteresowane, tymi, którymi akurat, które my akurat używamy. A czy miałam w młodości problemy związane z wyborem tego, co chcę robić w życiu? Myślę, że możemy o tym nagrać car vloga, jeżeli chcecie. Dajcie znać, czy ten temat Was interesuje. Wybór ścieżki życiowej. Wiecie co? I tak i nie, no. To się bardzo zmieniło z czasem. Wiecie, ja akurat zaczynałam studia w momencie, kiedy social media zaczęły się rodzić. Wiedziałam, co mnie interesuje, wiedziałam, że interesują mnie kosmetyki. A nie wiedziałam jeszcze, że interesują mnie social media, ale się dowiedziałam w trakcie. Wszystko wyszło w praniu. Próbowałam różnych ścieżek kariery. Jak chcecie, to wam mogę o tym poopowiadać. Ale wiem, jak trudna jest to decyzja. Przede wszystkim trudna decyzja, trudno się zdecydować, co będziemy studiować, jak będziemy studiować, gdzie będziemy studiować, gdzie będziemy mieszkać. To są takie decyzje, które zaważają na całym naszym życiu. I zawsze, myślę, każdy z nas ma z tyłu głowy, kurczę, jakby nażałować tej decyzji. <laughs> Także to jest ciężki temat, jest ciężki temat. Także jak chcecie, będzie osobny car vlog.
Co tam?
No to pytanie tutaj, z, z te, to pytanie, które tutaj Agata zadała.
O, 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 cześć, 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 cześć.
Czy miałeś tą sytuację, że podałeś danie, czy deser, które ci nie wyszło i musiałeś podać innym? Miałeś kiedyś taką sytuację?
Nie.
Kiedy coś ci nie wyszło?
Nie mogłem podać tak.
W sensie w restauracji, a w domu?
Nie ma szans. Ogółem, no nie, bo mi coś nie, nie smakuje, tak nie podaję. Ile razy coś nie wyszło mi po prostu nie dałem.
I wyrzucasz do kosza.
Niestety, no tak się zdarza, nie podam, jak niedobre jest. O Jezu, niedobre to, to nie jest, ja zjem. No nie, ja tak nie podam. Nie, w restauracji się nie zdarzyło, bo...
Ale była, była parę razy sytuacja, że na przykład jemy obiad i ktoś z rodziny mówi, o ja nie przepadam za tym, nie? Ale reszta je. No, to jest normalnie dobre, a ta osoba po prostu nie przepada za tym.
No tak. Albo mówią zazwyczaj wcześniej, że na przykład nie przypadają za y, pieczarkami albo za czymś i wtedy robię bez.
No. O, tutaj Kamil. Kamil Cytryna, uwaga. Właśnie to w waszych vlogach jest normalność, taka odskocznia wieści o... Nie wiem, czy można, czy można mówić, czy nie można mówić tego słowa.
O czym wiadomo. Nie można.
To jest w ogóle głupie, że YouTube blokuje niektóre słowa. Od spraw rządowych i życia codziennego. Według mnie w Polsce jest tyle rzeczy do zwiedzania, e, rzeczy do zwiedzania, że nie trzeba jeździć daleko za granicę. Oczywiście warto jest zobaczyć inną kulturę czy życie. Myślę, że przez tą całą sytuację większość osób doceniła wiele rzeczy oraz zauważyła polskie zabytki, firmy, ciekawe miejsca. Zaczęliśmy wspierać się nawzajem. Uwielbiam, kiedy w filmach pokazujecie food haule i inspiracje na różne potrawy. A folię bąbelkową można kupić w Action za około cztery czterdzieści cztery. Pozdrawiam i czekam na kolejnego vloga.
Dużo osób właśnie pisało.
Kamil Cytryna. Dzięki Kamil, do Ciebie też poleci e, nagroda. Dobra, Darek musiał lecieć, słuchajcie, bo go młoda wyzwała.
Tak, muszę uciekać.
Um, oboje jesteśmy tacy, że bardzo lubimy podróżować i oboje staraliśmy się zawsze i, i zawsze staraliśmy się podróżować jak najwięcej. Zgadzam się z tym, że w Polsce jest co zwiedzać i że Polska jest piękna. Tak, my często uciekamy za granicę po inną pogodę. Po ciepełko, każdy z nas chce się nagrzać i, i ucieka do tego ciepełka, chce do tego ciepełka, po to te podróże zagraniczne. Poza tym um, są kraje, które kochasz bezgranicznie, tak jak Włochy, Hiszpania, tak w moim przypadku, lubię jeździć do Stanów. Tam jest zupełnie inny klimat, tam do, po prostu odświeżasz sobie głowę, będąc w tych miejscach, ale oczywiście w czasach zdrowych, kiedy nie musimy się martwić, czy ktoś koło nas zakaszle i o Jezu, zakasła, o koniec świata. <sighs> Wiadomo, teraz podróżowanie nie sprawiłoby mi przyjemności. Naprawdę nie czułabym się wolna e, teraz podróżując, więc na pewno wiem, o co ci chodzi i w- uważam, że pod tym kątem to, co się stało, jest dobre, że doceniliśmy to, co polskie, doceniliśmy to, co lokalne. Gdyby nie to, że ludzie wzajemnie chcą się wspierać, chcą wspierać polskie firmy, chcą wspierać gastro, producentów, odzieży i innych rzeczy, lokali, to dużo firm by już upadła. Są różne zbiórki, są różne inicjatywy, są, są różne sposoby na wspieranie ulubionych firm. Wiele firm się musiało zamknąć niestety. I jest to okropne. Wiele, wiele firm splajtowało, wiele w turystyce się dzieje źle, w restauracjach się dzieje źle, w handlu. Wszędzie jest słabo i niestety pomoc rządowa jest bardzo mała, bardzo, bardzo mała. Nie znam biznesu, który byłby zadowolony z pomocy. Wiele, wiele biznesów po prostu nie dostało żadnej pomocy. Wiele moich znajomych, którzy mają jakieś lokale usługowe czy gastronomiczne, myśli o zamknięciu tych lokali lub zamknęło z tego względu, że nie stać ich na czynsz.
Pierwsze, pierwsze, co powinno być zrobione, ja tu nie chcę, wiecie, wam gadać o polityce, obniżone, przede wszystkim, nie mówię o, obniżone powinny zostać zusy, wstrzymane, zamrożone, jakaś pomoc właśnie tego typu, pomoc na pracownika, ale niestety nie wszędzie taką pomoc można uzyskać, nie każdy się kwalifikuje o tak. Um, dlatego waż, warto jest, żeby wspierać polskie firmy, Wa- ważne jest to, żeby wspierać polskie firmy, bez tego ta gospodarka po prostu padnie. Ale pamiętajcie, że nie dzieje się tak tylko u nas, nie u nas tylko jest beznadziejnie. W innych krajach również na początku były, tak jak w U K były wypłacane jakieś zapomogi, teraz jest tego mniej. A już nie ma tak super jak na początku. W Holandii jest to samo, Darek cały czas ma kontakt ze znajomymi z Holandii. Na początku dostawali pensję osiemdziesiąt procent czy coś. Teraz, teraz już w ogóle jest porażka, po prostu też są masowe zwolnienia. Więc powiem wam, że wszędzie się dzieje źle. To nie jest tak, że tylko u nas i ważne jest to, żeby się wzajemnie wspierać w ciężkich czasach, żeby się wzajemnie wspierać, żeby jak masz, to się podziel. Ja staram się wpłacać pieniądze na różne fundacje, również na, na fundacje takie, które pomagają zwierzętom, które pomagają osobom starszym, które pomagają dzieciom. Ja się tym nie chwalę na Instagramie, nie wrzucam wam linków do zbiórek, bo tego, słuchajcie, tych propozycji, tych, tych próśb dostaję od was setki dziennie. Naprawdę, moja skrzynka jest zapchana. Proszę udostępnić zbiórkę. I więc tego nie robię, nie mogę kogoś tak faworyzować bardzo, wiecie. To jest, to jest bardzo trudne, żeby tego nie wrzucać. Ale sama wpłacam, sama wpłacam i pomagam. Nie chwalę się wam tym, bo, bo nie o, nie o to chodzi, żeby się chwalić. Po prostu trzeba powiedzieć wprost, masz to się troszkę podziel. Jeżeli masz, masz możliwość, podziel się trochę, trochę wspomóż. Można wspomagać i schroniska, i, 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 i różne inicjatywy w różny sposób. Nie tylko pieniądzem, ale też oddać rzeczy, których nie potrzebujecie. Nie muszę wam tu tłumaczyć, wiadomo o co chodzi. No, są ciężkie czasy, ludzie się muszą wspierać. Gdyby się nie wspierali wzajemnie, byłoby źle. Naprawdę byłoby źle, gdyby ludzie nie pokazali swojej ludzkiej strony, swojej, swoich, wiecie, dobrych stron, to, to byłoby po prostu źle. No, nagadałam się. Podobno ma być totalne zamknięcie w przyszłym tygodniu. Napiszcie mi, czy coś wiecie na ten temat. Nagrody wędrują do tych dwóch osób, także jeżeli macie ochotę, żebyśmy podpowiadali na jakieś wasze pytania, piszcie na dole. Idę rozkręcić tą fryzurę, bo już mnie głowa trochę boli. I słuchajcie, i słuchajcie, ogarniam dzisiaj dom. Dzisiaj postanowiłam, że będę sprzątać w łazience, w szafkach tych łazienkowych. Muszę przesortować kosmetyki, które używam. To, co nie używam, rozdaję moim dziewczynom lub rodzinie, także idę to robić. Mam motywację do działania.